Kiedy należy interweniować, gdy dorosły niesie płaczące dziecko? Stałam w kolejce do kasy, kiedy usłyszałam głośny płacz. Odwróciłam się i zobaczyłam mężczyznę trzymającego na rękach małą dziewczynkę. Szlochała, krzyczała, uderzała go małymi piąstkami w klatkę piersiową. Chcę do mamy! Zanosiła się od płaczu, próbując się wyrwać. Mężczyzna wyglądał na zdenerwowanego. Nie uspokajał jej. Nie mówił do niej ciepło. Syczał coś pod nosem, patrzył nerwowo na ludzi dookoła. Coś mi nie pasowało. To nie była zwykła dziecięca histeria. To był strach. Gdy sięgnął po telefon, na sekundę poluzował uścisk. Dziewczynka spróbowała się wyrwać, ale złapał ją mocniej. Za mocno. Poczułam niepokój. Czy to na pewno jej ojciec? Wtedy zobaczyłam kobietę wchodzącą do sklepu. Jej oczy natychmiast odnalazły dziecko. Zbladła. Zerwała się biegiem w ich stronę. Oskar, co ty robisz z moją córką? Twarz mężczyzny momentalnie zesztywniała. Spojrzał na nią i wiedziałam, to nie była zwykła kłótnia rodziców. To było porwanie. Wychodzimy, warknął, odwracając się w stronę drzwi. Ale wtedy inni ludzie już zaczęli reagować. Ktoś stanął mu na drodze. Ktoś inny wyciągnął telefon, nagrywając. Zostaw ją. Wiedział, że przegrał. Puścił dziewczynkę i uciekł. Matka chwyciła córkę, tuląc ją mocno. Płakała. Wszyscy wokół stali w ciszy, przerażeni tym, co właśnie się wydarzyło. Kilka minut później przyjechała policja. Okazało się, że mężczyzna nie miał praw do opieki. Odebrał dziecko ze żłobka, udając, że wszystko jest w porządku. Gdyby nikt nie zareagował, może nigdy by jej nie oddał.